Nowy sezon 2009 tak naprawdę nie zmienia moich celów. Jak zawsze jako kierowca chcę wykonać moją pracę jak najlepiej i dać siebie i ze swoich umiejętności 100%. Oczywiście w tym sezonie mamy wspólny cel z zespołem, czyli walka o Mistrzostwo Świata. Sądzę, że najpierw musimy powtórzyć pierwszą część sezonu z 2008, gdzie byłem liderem po 7 wyścigach i polepszyć drugą połowę sezonu. Oczywiście wszystko teraz jest dosyć dużą niewiadomą, jednak przed sezonem jest trudno dokładnie powiedzieć, gdzie będziemy w porównaniu do innych zespołów, ale oczywiście musimy dać się maksimum. Ja jako kierowca, zespół jako zespół, mechanicy, inżynierowie i sądzę, że jeśli damy z siebie 100% i nie będzie większych wpadek, jeśli chodzi o bolid, jeśli ten bolid się urodzi tak jak powinien, czyli od razu ruszymy w dobrym kierunku, jestem już w stanie walczyć o Mistrzostwo Świata.